Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, jesteśmy w magicznym miejscu. Przyjechaliśmy kawał drogi, bo aż do Nowego Targu pod Zakopanem. Jesteśmy w fabryce butów, właściwie kapci dla dzieci. Slippers Family. Dziewczyny są, pokażcie, jakie macie miny. Zdziwione. Tutaj praca wrze, słuchajcie, po prostu ja dziękuję. Będziemy pokazywać, co dalej. Idziemy do magicznej maszyny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
A co tu się dzieje?
Rozkrój materiału. Początkowa faza produkcji obuwia.
A to wyświetla?
Tak, w końcu teraz projektorem i
A, tu jest rzutnik.
A po co to wyświetla się?
idzie na... Bo ja muszę widzieć, jak układam tutaj materiał. Gdy ułożę materiał, ploter dostaje sygnał do rozkroju. Zaraz zobaczycie, jak sobie sam przejeżdża i wszystko się odzywa. Sam robi
Proszę.
No jupa.
Zobaczcie, tutaj pani coś robi. Pan nam powie, co pan robi.
Ja ćwiekuję czubki butów.
Co pan robi?
Ćwiekuję czubki butów.
A pan ćwiekuje czubki butów, widzicie? I to trzeba się narobić, żeby magiczne kapciuszki powstały.
Później na tamtej maszynie pięty się zamyka.
A to się później zdejmuje.
Tak, kopyto się wyjmuje ze środka, tam dziewczyny go wyjmują. Jak już przykleją podeszwy.
Zobaczcie, tu dziewczyny przyklejają podeszwy, panie. Slippers Family. O, pani na plecach tak pięknie logo ma.
A po co się maluje?
Zobaczcie, jaka magiczna maszyna. Tu pani coś wsadza, tam pani coś wyjmuje.
Piecyk. Tak, dokładnie.
Zobaczcie.
Rozgrzewamy podeszwę.
Rozgrzewamy podeszwę.
A po co się rozgrzewa podeszwę?
Bo ona wcześniej jest smarowana klejem, tak jak ci ta pani pokazywała. Tam się smaruje najpierw klejem. Potem wkładamy do piecyka, żeby ten klej, który wyschnął, znowu się rozgrzał i roztopił. I później dzięki temu, że jest posmarowany but klejem i ta podeszwa, to dzięki temu teraz możemy to tutaj wkleić. Trzeba ładnie, równo, widzisz? Wklejamy, tak? I później wkładamy do takiej maszyny, która zaciśnie mocno pod wpływem takiego ciśnienia.
Wyżymaczka.
I to tam zaciska buta i on się już przykleja do podeszwy.
A. One bardzo ciekawskie są.
No to czekajcie. Tutaj przyszywamy buty, żeby się trzymały na miejscu, tak?
Po co takie duże się robi?
Proszę?
Po co takie duże się robi?
Bo one są duże, ale to wszystko jeszcze się schowa, wiesz? W podeszwie i zostaną takie mniejsze. Na końcu.
Zobaczcie, ile osób pracuje na jednego bucika.
I magiczna maszyna na początku.
No na początku to jeszcze klejenie, to jeszcze dużo, dużo do maszyny jest.
Prawda?
Ale to tak.
Pani się zawsze nie przeszyła, bo jak się na palce patrzy, to...
To się człowiek peszy i różnie może być.
I ciach, paznokieć przeszyty.
Właśnie, różnie.
Nie daj Boże.
To jest przyciśnięte.
Tygryski.
Tygryski podobają. To chyba raczej na laty te buty. To 24.
To są kapciuszki. I specjalnie, żeby dzieci nie miały platfusów.